Zapraszamy do wysłuchania audycji z okazji siedemdziesiątej rocznicy zakończenia Powstania Warszawskiego z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Audycja stanowi jeden z elementów programu obchodów tej rocznicy w naszym gimnazjum. Rozpoczął je wyjazd na premierę filmu Miasto czterdzieści cztery zorganizowany przez Koło Miłośników Historii.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy.
Powstanie Warszawskie było jednym z najważniejszych wydarzeń w dwudziestowiecznych dziejach Polski. Po sześćdziesięciu trzech dniach walk Powstanie Warszawskie zostało krwawo stłumione. Zarówno strona niemiecka, jak i polska poniosły ogromne straty. Poległo i zostało rannych wiele tysięcy Polaków. Zniszczona została znaczna część miasta, w tym bezcenne zabytki kultury. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, tuż po kapitulacji powstańczej Warszawy, Hitler wydał rozkaz. Po całkowitej ewakuacji ludności totalne zburzenie stolicy. Podpalano i systematycznie burzono reprezentacyjne budynki, muzea, archiwa, co doprowadziło z końcem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do przekształcenia stolicy w prawdziwą pustynię. Prasa hitlerowska głosiła, że odtąd Warszawa stanowić będzie na zawsze jedynie punkt geograficzny na mapach Europy i świata.
Jaka jest spuścizna Powstania Warszawskiego? Z jednej strony tysiące zabitych, rannych, setki tysięcy wywiezionych do obozów pracy, obsadzonych w więzieniach, obrócone w ruiny miasto. Gdyby nie powstanie, zarówno okupant niemiecki, jak i sowiecki uważałby, że Polacy to naród bez godności i honoru. Naród, który w milczeniu godzi się na wszystko.
Owszem, musiał zgodzić się na wiele, ale oto pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku czara goryczy się przelała i ów nieujarzmiony naród stanął do nierównej walki z wrogiem.
Młodzi ludzie chwycili za broń, nie bacząc na niebezpieczeństwo. Nie myśleli o śmierci, wręcz przeciwnie, chcieli żyć pełnią życia, czerpiąc z niego jak najwięcej. Niestety, dwa miesiące krwawych walk nie przyniosły upragnionej wolności.
Jestem pełny podziwu dla żołnierzy powstania, dla sześćdziesięciu trzech dni walki powstańców, dla bohaterskiej postawy ludności cywilnej. Trudno młodemu człowiekowi ustosunkować się do tych wydarzeń, ale osobiście twierdzę, że gdyby nie takie zrywy Polaków, to nie doczekalibyśmy się niepodległości.
Powstanie upadło. Wraz z nim upadła wizja wolnej Polski. Wkrótce potem ruszyła ofensywa radziecka. Niemcy skapitulowali. Komuniści objęli rządy w Polsce. Duża część żołnierzy A K trafiła do więzień. Wielu z nich musiało uciekać z kraju. Jakże przykre jest, że ludzie, którzy walczyli o wolny kraj, byli później represjonowani. W cichych procesach skazywano ich na śmierć lub długotrwałe więzienia. Nie udało im się osiągnąć takiej niepodległości, jakiej oczekiwali.
Dzisiaj bez przeszkód możemy mówić o powstaniu, o jego skutkach, przyczynach i rzeczywiście, czy było ono potrzebne. Klęski powstania nie powinniśmy się wstydzić. Powstanie winno być dla nas wzorem męstwa, bezinteresowności, umiłowania wolności oraz ojczyzny.
Powstanie Warszawskie, mimo wszelkich kontrowersji z nim związanych, stanowi ważną kartę historii narodu polskiego. Dla wielu Polaków powstanie jest owiane legendą, a czyny i męstwo powstańców oraz ludności cywilnej stanowią przykład do naśladowania.
Powstanie jest dzisiaj wydarzeniem, na którego powstaje szereg prac, rozpraw, rozpraw naukowych, książek, artykułów prasowych. Dobrze, że doczekaliśmy się Muzeum Powstania Warszawskiego, które stanowi pomnik tych wszystkich, których prochy spoczywają na ziemi warszawskiej.
Na zakończenie wysłuchajmy jednej z piosenek powstańczych.
Ochota wola, różaną po schodkach w dół, dziewczęta spod parasola, żołnierski włożyły strój. Błękitna chustka marzenie, w koszyku granaty dwa. I zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia. Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience, Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni dziewczyno kochana, do broni chłopaku mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój.
Powstańcy na Starówce, tam poczta broni się. List pisze sanitariuszka, walczymy, kocham cię. I tylko czasem dłonie, słowa jakiegoś.
Dziękujemy za wysłuchanie audycji. Program przygotowali Jadwiga Gieniusz
Oraz Sebastian Nowicki.